Cześć, witajcie na Miodowej Zagrodzie. Kurka sobie prowadzi młode, mimo że jest zimno. Ja Was dzisiaj zapraszam do oglądania. No właśnie. Nie wiem, co się tutaj pomyliło tej kurze, bo siadła na jajach w październiku. Te młode już mają miesiąc. Wychowała je sobie. W październiku, przepraszam, siadła wcześniej. One są z początku października. Teraz mają miesiąc, nie? Bo jest początek listopada. Mają równy miesiąc. Zobaczcie, jak się już trochę przepierzyły. No nie uciekajcie. Chodźcie tu. To są dozartki małe. Na polu jest gdzieś koło 1 stopnia, 2, no w każdym razie troszkę powyżej zera. Jest takie mglisko, taka zawiesina w powietrzu, dosyć ciemno. Kurka, chodź tu. A ja przerywam ten filmik, aby Wam dać znać i przypomnieć, abyście polubili ten film. Jak go polubicie, podbijcie i skomentujcie. Komentarz na 7 wyrazów. Dzięki i zapraszam do oglądania dalej. Nie chce mi się dać sfilmować. No, chciałem Wam pokazać, albo nawet zapytać, bo no to jest mój pierwszy lęk, taki zimowy w zasadzie. To się chyba nie zdarza zbyt często. Ciekawy jestem, czy one wyżyją. Kura se z nimi chodzi, tak jak mówię, jest zimno. Jest gdzieś koło paru stopni powyżej zera. No i one sobie radzą, takie miesięczne pisklaki. Te jak wychowywałem tą kurkę właśnie, to ja je długo trzymałem, takie opiecuchy. Grzałem im. Było 15 stopni, to dopiero je na godzinkę wypuszczałem. A ona se tu spaceruje. Jak widzicie, między ulami cały dzień na polu, już się nie może doczekać. Te z nią łażą cały czas. I no ten je tutaj troszeczkę, już są dwa kaczory. A, co się tak podniecasz? Ale się chyba dostał parę razy po pysku od kury. Tak mi się wydaje. Bo ona ich broni, ona ich broni, ona ich pilnuje. A ten jest taki niepewny. Nawet się zastanawiałem, czy się go już nie pozbyć, bo mi zależy na tych kurkach, żeby się odchowały. Te kurki młode, te pisklaki, to są prawdopodobnie jakieś miksy zwykłej rosy z tęczanką. Tak? Tak. No. Bo tak, takie kury ma szwagier, więc tam nic innego raczej nie będzie.
No i ciekawy jestem, może macie jakieś doświadczenia, jak u Was? Czy wy mieliście kiedyś taką sytuację, żeby się wam młode o tej porze wylęgły i czy odchowaliście to przez zimę? Czy im nie będzie za zimno? One są takie troszeczkę poskurczane czasem, widzę. No ale generalnie, jak im jest zimno, to włażą pod kwokę. Patrzcie. Usłyszały moje gadanie i tu przyleciały zaraz. Kaczor! Kaczor! Dostałyście jeść, dostaliście wszystko. To mi nie łaźcie tutaj za młodymi, co? Ja wiem, co wy tu chcecie, bo dostaniecie zaraz strzała od kwoki i się skończy. Znaczy przeważnie ja je puszczam tutaj na całe podwórko. Moje i nie tylko. I one sobie tutaj jakoś koegzystują razem. Nie wchodzą sobie za bardzo w drogę. Teraz wszystkie się zleciały, no bo usłyszałem mój głos. Jak tam przychodzę, to one tam zawsze coś przelatują. Teraz szczególnie po tym ataku psów są wyczulone. I wczoraj albo przedwczoraj przechodzi po prostu koło podwórka, dwa psy jakieś takie małe przelatywały. Byście widzieli, co się działo tej czarnej brachmie. Się przez taką małą dziurę przecisła, żeby do mnie podlecieć. No bo się bała się, że skończy tak jak jej koleżanki i koledzy. Także się w końcu pilnują. Co, kaczor? Ty masz parcie na szkło, widzę, misiek. I no ogonem kręcisz. Kręci tak tym ogonem, fajnie. <laughs> Tyś się udany. No. No nie mów, że ty się też będziesz do mnie przytulał teraz. Ciekawy, ciekawy, ciekawy ten zwierzak jest. Co, mam cię pogłaskać może? To by było już mega. Nie, ty głaskać się nie chcesz dać. No. Nie jesteś pies, ani kot. Ale przychodzi do mnie. On jest też z tego miotu. No ale tak, razem był wychowywany z jajeczka wykluty razem z tą kurką rudą i z tą drugą małą taką, nie wiem gdzie ona teraz jest, tu gdzieś pewnie łazi. I one mają zupełnie do mnie inne podejście, zauważyłem, niż te już później, które niektóre kupiłem z giełdy, niektóre kupiłem no po prostu przez OLX-a, pojechałem do Rzyk chyba, właśnie po te kaczuszki. Po te kaczuszki, takie młode. No i siłą rzeczy to już wiosna, już je tam puszczałem wolniej, nie chodziły tak ze mną, nie opiekowałem się tak nimi. Już też kolejne to już tak człowiek nie przeżywa. I one mają taki trochę dystans do mnie, troszeczkę się bardziej boją. A ten coś ty, ten w ogóle. Tamte mają lepszy instynkt samozachowawczy, mi się wydaje. I na przykład no jak łapię też do zabicia, no co tu dużo mówić, to To ten się zawsze mi pod nogami pląto. W ogóle nie myśli, że ja tutaj zbieram w takim celu, tylko ja chcę złapać na przykład tamtego, to ten podchodzi i patrzy się tak właśnie i łazi za mną cały czas. No, wchodzi mi, można powiedzieć, pcha głowę pod topór. No ale go zostawiam, dlatego że jest z innego gniazda niż tamte pozostałe. No i ten tu jeszcze pójdzie właśnie pod sikierę, a tego chcę zostawić, no bo jak się mają krzyżować, to żeby nie były z jednego gniazda. No, dlatego ty tu wiesz, że masz przewagę chyba, nie? Aleś ty jest piękny. No. <laughs> Ale patrzcie, jak się daje filmować. Patrzy na to. No. Ciekawy jest ten kaczor. I one właśnie, czy ta kurka, to też tak podchodzą. Gęś już jest, właśnie ta gęś została jedna, ona jest z giełdy, bo tamte trzy, co odchowałem, to były wszystko gąsiory. A to mi została jedna gęś. Możecie mi doradzić, co z nią zrobić? Bo tak się zastanawiam. Ona mi tak, no najwyżej ją zostawię, będzie na jaja. Ona zupełnie zmieniła charakter. O, to jest ta kurka Brahmy. Zupełnie zmieniła charakter, teraz jest spokojna, nie odzywa się, została sama. Nawet nie atakuje mi żony. Nawet się żona przekonała do niej. Więc to jest w ogóle niespotykane. No bo jej nie atakuje, nie? Sama jest zupełnie inna. No i właśnie ta Brahma się tak przyciskała przez płot, jak zobaczyła gdzieś tam z boku psa i bardzo dobrze. W końcu żeś nabyła troszeczkę instynktu samozachowawczego. Bardzo dobrze, tak musisz robić. No, tak Brahma jest, nie? Ty musisz się pilnować, bo tutaj różne chodzą zagrożenia. Powiem Wam, że to są kury bardzo, bardzo spokojne. One mało grzebią, nawet się mało ruszają. Jak tak były w grupie, póki jeszcze była grupa, to często stały i z pół dnia w jednym miejscu, tam koło jedzenia i nie przytulały się do siebie i tak sobie siedziały. No teraz ta jest samotna, to tak sobie ciężko jej znaleźć jakąś partnerkę, bo pozostałe są bardzo ruchliwe. Kwoka se chodzi z młodymi, to nawet nie może podejść, bo ją zaraz odgania. Ta mała gurusia siwa, nie wiem gdzie ona jest. Gdzieś tu pewnie krąży, albo może i jajo składa. To ta kurusia to ona goni wszędzie, a ta sobie tak sama jest, nie umie się do nikogo przyłączyć. No widać, że to są zwierzęta stadne. Chodzą coraz bardziej tak widzę, że się łączą ze swoimi gatunkami. Właśnie gąska nie umie sobie znaleźć miejsca. Ten jest taki trochę samotnik, bo te pozostałe kaczuszki i białe się go boją. Te kaczki z kolei, gdzie one są? A przechodziły tutaj, poszły nad wodę. Te kaczki, może je znajdziemy. Te kaczki, te kaczory staropolskie i te moje krzyżówki biegusa ze staropolską, to one zaś trzymają się razem. Gdzie jesteście? Jesteście tu gdzieś?
Nie widzę, gdzie one poszły. No, polało trochę, poziom wód gruntowych się mi podniósł. Widzicie, oczko jest całe pełne. No i fajnie. Tak, o, tu jesteście moje kochane. Także podzieliły się na grupy i każde sobie chodzą osobno. No kwoka oczywiście ze swoją ekipą. Ja tutaj likwidowałem grządki, troszeczkę wysypałem dziury sobie podrównać, a one mi tu w tym pomogą. Słuchajcie, dajcie lajka. Pamiętajcie, że jak się podbija ten film, jak dacie lajka, macie urządzenie mobilne, czyli na przykład telefon, to tam Wam po podaniu lajka wyskoczy, że można podbić ten film. To dajcie podbicie, to po prostu pomaga, żeby ten film się dalej po prostu promował. Możecie też skomentować. Teraz jest podobna jakaś, no nie moda, ale jakiś algorytm oczekuje, że będzie w komentarzu 7 słów, więc będę wdzięczny, jeżeli taki komentarz zostawicie. No pod ostatnim filmem, który był, no chyba to był film o tym, jak mi niestety ten pies zrobił tu masakrę. Dużo było dyskusji w komentarzach, no i ten filmik się troszeczkę lepiej podniósł niż takie przeciętne, więc bardzo, bardzo Was proszę, też skomentujcie. I chyba byłoby to na dzisiaj na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję. Pozdrawiam, do następnego razu. Trzymajcie się, cześć.